Na czym polega prawidłowe karmienie i jedzenie dziecka? Jeżeli dziecko je, to warto, aby miało buzię zamkniętą, aby nie brudziło się przy jedzeniu, aby jedzenie nie wypadało z buzi i jak jemy, to nie mówimy. Jak jemy, to nie używamy telefonów, nie oglądamy telewizji. Jak jemy, to siedzimy prosto. I jak jemy, to buzia zamknięta, aby jedzenie, które dziecko je, nie można było oglądać. Było takie przysłowie, przy jedzeniu się nie gada. I tym starym przysłowiem zachęcam do prawidłowego jedzenia naszych milusińskich.